Znajdujemy się dzisiaj na targach turystycznych w Lipsku. Jest to największa impreza turystyczna, która odbywa się w Niemczech Wschodnich. Polską ofertę turystyczną prezentuje 10 wystawców, wśród nich m.in. Kraków, Mazury, Dolny Śląsk i Wrocław, jak również cieszące się bardzo dużą popularnością kurorty nadmorskie jak Kołobrzeg i Świnoujście. Największym atutem polskiej oferty turystycznej jest jej różnorodność. Od wypoczynku nad morzem poprzez góry i ofertę kulturalną miast. Mamy bardzo szeroką ofertę i proponujemy Niemcom bardzo szeroki zakres wypoczynku. Największą popularnością oczywiście cieszy się urlop nad morzem, ale staramy się również generować ruch turystyczny od morza do całej Polski. A targi w Lipsku są w tym roku największą imprezą skierowaną do konsumentów, którą organizuje Polska Organizacja Turystyczna w Republice Federalnej Niemiec. Polska oferta Wellness and Spa jest wśród Niemców bardzo popularna. Według statystyk FUR jesteśmy drugą destynacją, którą najchętniej wybierają Niemcy pod względem urlopów Wellness and Spa. Polska Organizacja Turystyczna ma za zadanie promować Polskę jako kraj atrakcyjny turystycznie i dbać o to, żeby turyści, w moim wypadku niemieccy, przyjeżdżali do Polski.
Przyjechaliśmy do Lipska z naszą ofertą turystyczną, aczkolwiek być może dla jeszcze wielu osób Zabrze jest bardziej postrzegane jako miasto przemysłowe, ale my na bazie swojego dziedzictwa przemysłowego zbudowaliśmy bardzo dobry produkt turystyczny. Chodzi nam o turystykę związaną z kopalniami, z miejscami, które się wiążą z szeroko pojętym górnictwem. A więc u nas turyści mogą zobaczyć jedyną w Europie kopalnię węgla kamiennego, podkreślam kamiennego, gdzie można autentycznymi windami, tak zwanymi szolami, zjechać na poziom 170 metrów i 300 340 metrów i zwiedzać właśnie te podziemne galerie. Ten najniższy poziom jest o tyle ciekawy, że jest tam również tak zwana strefa kultury, gdzie goście zjeżdżają i oglądają spektakle czy uczestniczą w koncertach. Tam również odbywa się koncert imienia Krzysztofa Pendereckiego, a po wszystkim mogą wejść do najniżej położonego pubu na 320 metrów i wypić piwo bądź zjeść przepyszny żurek. To jest jedna atrakcja. Druga atrakcja, która również jest w tym kompleksie pogórniczym, to jest sztolnia Królowa Luiza, gdzie turyści mogą płynąć łodziami. I to też jest wyjątkowe miejsce. Poza tym mamy wiele, wiele jeszcze obiektów, które znajdują się na tak zwanej powierzchni, ale też są to obiekty pogórnicze. Zaletą naszej turystyki jest to, że zwiedzanie jest ponadsezonowe, tak? Bo kopalnie pod ziemią można zwiedzać, jak jest i zimno, jak jest gorąco, to o tyle dobrze, że tam jest chłodniej. I nasza oferta jest naprawdę bardzo bogata, bardzo zróżnicowana. Aby jeszcze jak gdyby zachęcić do zwiedzania, otrzymujemy ciągle nagrody, nagrody europejskie. Wszystkie te atrakcje turystyczne mają swoją stronę internetową. Jest również w mieście punkt informacji o mieście.
Głównie Bielsko-Biała jako miasto. Mamy tutaj do zaproponowania praktycznie wszystko w mieście, ponieważ mamy piękną architekturę stylizowaną na architekturę wiedeńską, która tam na przełomie XIX-XX wieku była tworzona przez architektów wiedeńskich. Mamy bardzo szeroką ofertę kulturalną, fantastyczne festiwale jazzowe, dużo koncertów, gwiazd światowego formatu. Mamy góry, wiele szlaków, niemalże 17 szczytów górskich Beskidów jest na terenie administracyjnym miasta. Wiele szlaków zaczyna się głównych w Bielsku Białej. Mamy też cały region Beskidów z Jeziorem Żywieckim, z Żarem, gdzie można latać na paralotniach, szybowcach. Jezioro Żywieckie, bardzo ciche jezioro, idealne dla żaglówek. Także cały pakiet praktycznie Bielsko-Biała i okolice może zaproponować turystom. U nas sezon praktycznie trwa cały rok, bo tak jak mówię, góry dają i możliwość wycieczek letnich, trekkingowych, jak i okolica też oczywiście narciarska, Szczyrk, Wisła. W Szczyrku aktualnie mamy jeden z najlepszych ośrodków narciarskich w Polsce i ogólnie tutaj w okolicach też przygranicza, więc no, naprawdę mamy bardzo, bardzo atrakcyjną okolicę.
We Wrocławiu jest mnóstwo ofert do zobaczenia. Są to oczywiście zabytki, są to miejsca rekreacji, fantastyczne spacery we Wrocławiu i w okolicy. Pięknie rozświetlony jarmark bożonarodzeniowy zachęca swoimi zapachami i smakami do dalszego zwiedzania, być może trasą krasnoludków, których mamy ponad 400, które cieszą się dużym powodzeniem, w stronę Uniwersytetu, w stronę Panoramy Racławickiej, w stronę Hali Stulecia z centrum biznesowym, ale również i z ciekawymi miejscami gastronomicznymi, turystycznymi, kulturalnymi i sportowymi. Mamy mnóstwo koncertów. W tej chwili zakończył się festiwal filmów amerykańskich, więc właściwie każdy słuchacz, który ma ochotę na koncert jazzowy w Filharmonii Wrocławskiej, to właśnie czas na dziś. Być może są i sympatycy opery, również są mile widziani we Wrocławiu. Także dla każdego coś miłego. Na stronie Visit Wrocław EU zachęcamy turystów do zapoznania się z informacjami. Wrocław.pl, oczywiście też i w języku polskim, niemieckim, angielskim, ukraińskim. Można znaleźć pełną informację.
No, Kraków o każdej porze roku jest piękny i bardzo atrakcyjny. Nie bez powodu także uzyskaliśmy renomę jako miasto organizacji kongresów i konferencji, dlatego że nie tylko właśnie tylko w lecie, ale także jesienią jesteśmy piękni, jesteśmy piękni zimą i wtedy też można organizować imprezy kongresowe, konferencyjne, sympozja i Kraków dodatkowo ma wtedy dla uczestników tych spotkań dużo atrakcji do zaoferowania. A ponieważ jesteśmy już u progu zimy, to szczególnie chciałam polecić chociażby targi bożonarodzeniowe, wystawę szopek krakowskich, która odbędzie się w grudniu, a sam konkurs szopek 1 grudnia, to zwyczajowo każdy pierwszy czwartek grudnia jest właśnie dniem, w którym Artyści przede wszystkim amatorzy pokazują swoje dzieła. Kraków to również muzyka, to również festiwale, które dzieją się przez cały rok. Mamy dużo do zaoferowania, a też chyba nie każdy zdaje sobie sprawę z tego, że jesteśmy takim miastem bardzo zielonym. Także po Krakowie można wędrować także poza utartym szlakiem. Zapraszamy na stronę www.kraków.pl, na stronę Kraków Travel i myślę, że każdy znajdzie dla siebie coś ciekawego.
Generalnie do Lipska przyjeżdżamy bardzo chętnie i już praktycznie od 8 lat, z przerwą oczywiście, 2 lata temu targi się nie odbywały. Sprzedajemy głównie pobyty dietetyczne oraz pobyty kuracyjne, tak? Czyli ludzie w różnym wieku mogą przyjechać do nas, podreperować swoje zdrowie bądź też swoją linię podreperować. My mamy generalnie gdzieś mniej więcej 60-80% gości to są goście właśnie z Niemiec. Głównie w sezonie takim, można by było powiedzieć, że po sezonie dla naszych obywateli, bo głównie przyjeżdżają tak od września do czerwca. Sezon wakacyjny bardziej mamy obłożony przez klienta indywidualnego, rodzinę z dziećmi. Wbrew pozorom właśnie najzdrowiej przyjeżdżać nad morze tak w okolicach stycznia, bo jest tak jakby najwięcej tego jodu i naprawdę pogoda nas rozpieszcza. W tym roku listopad, październik, listopad powyżej 10 stopni cały czas praktycznie. Plaża jest przepiękna, bo nie ma takiego tłoku. Mamy też tak naprawdę bardzo dużą, fajną sieć ścieżek rowerowych przy samym morzu. Goście bardzo chętnie korzystają z tego typu atrakcji dodatkowych, tak? Oprócz morza mamy również w Dźwirzynie jezioro i też te supy teraz bardzo ostatnio modne, kajaki, łódki. Mamy konto na Instagramie, Access Medical Spa, mamy konto w ogóle w sieciach tych społecznościowych, mediach, na Facebooku również. Strona internetowa to jest www.ow-access.pl.
No, po pandemii oferta Dolnego Śląska troszeczkę ewoluowała. Nasze takie badania i też z rozmów z branżą wynika, że turystów mamy na szczęście cały czas dużo, natomiast oni troszkę inaczej się zachowują, szukają miejsc spokojniejszych, szukają też takich, można powiedzieć, dłuższych pobytów w jednym miejscu, co jest ciekawe. Zwiększyła się nam liczba przyjazdów takich długoterminowych z zagranicy i przygotowaliśmy też pod tym kątem ofertę. Mamy tutaj zarówno partnerów reprezentujących biura podróży, jak i ofertę dla turystów indywidualnych. Przede wszystkim koncentrujemy się w regionie na dwóch takich, można powiedzieć, produktach, czyli city breakach z Wrocławiem na czele, ale to są też takie pobyty w Jeleniej Górze, Kłodzku, Legnica cieszy się tutaj na rynku niemieckim zainteresowaniem. A drugim takim ważnym produktem dla nas jest turystyka rowerowa. Dolny Śląsk jest liderem w Polsce, jeżeli chodzi o turystykę rowerową górską. Również na nizinach mamy na przykład Dolnośląską Krainę Rowerową na północ od Wrocławia. To jest zwarty system ponad 100 km tras rowerowych. I przede wszystkim przygotowaliśmy aplikację dolnyśląskrowerem.pl, stronę internetową i aplikację, która w tej chwili właśnie jest uruchamiana w języku angielskim. Także wychodzimy z tą ofertą zdecydowanie poza Polskę, bo tak jak powiedziałem, turystyka rowerowa jest takim wyróżnikiem i znakiem jakości Dolnego Śląska na tle Europy Środkowej. To, co wyróżnia też nas na Dolnym Śląsku, to jest połączenie oferty turystyki aktywnej, jak na przykład właśnie pieszych wędrówek, spływów pontonowych czy jazdy rowerem, z tym, że mamy bardzo dużą ofertę turystyki kulturowej. Jeżeli mamy złą pogodę i nie mamy ochoty iść kolejny dzień na szlak, na Dolnym Śląsku znajdziemy bardzo dużą ofertę atrakcji turystycznych opartej o dziedzictwo, czy podziemnych tras turystycznych, czy zamków i pałaców, czy po prostu różnego rodzaju parków tematycznych, które zapraszają turystów, zwłaszcza w te dni, kiedy pogoda jest gorsza. I to jest też taka mocna strona Dolnego Śląska. Dzięki temu turyści wracają od nas zawsze zadowoleni, nawet jeżeli jest zła pogoda.
Połczyn-Zdrój to jeszcze naszym zdaniem miejsce mało odkryte. Chociaż mamy wielu turystów z Niemiec, myślimy, że tych turystów jeszcze przybędzie. Jesteśmy na bardzo dużych targach, na największych targach turystycznych w Niemczech Wschodnich.
Z badań i też z doświadczeń jeszcze przedepidemicznych wiemy, że bardzo chętnie dużo turystów przyjeżdża właśnie do Polski, właśnie do Połczyna Zdroju. Stąd też nasza obecność tutaj z ofertą turystyczną, z ofertą też na wellness, na to, żeby odpocząć aktywnie, również z ofertą to, co ma Połczyn najlepsze, czyli powietrze i borowina. Borowina, która leczy, borowina, która relaksuje, dlatego oprócz takiej typowej oferty turystycznej mamy też ofertę dla gości, które potrzebują wzmocnić organizm, którzy potrzebują odbudować organizm chociażby po czasie pandemii. Jesteśmy obiektem całorocznym. Jesteśmy obiektem w Połczynie całorocznym, który ma blisko 1000 miejsc noclegowych. Mamy bardzo dużą bazę zabiegową, mamy baseny z wodą słodką i również z wodą słoną, bo mamy własne ujęcia solanki, jak również fabrykę borowiny. Więc myślę, że każdy w różnym standardzie może znaleźć dla siebie coś ciekawego w terenie, który od XVII wieku jest znany jako miejscowość uzdrowiskowa. Dlatego też łączymy historię z teraźniejszością, wykorzystujemy to wszystko, co najlepsze w przeszłości, organizując pobyty właśnie typowo turystyczne, ale również lecznicze w całym roku. Turyści doceniają to, że tak naprawdę jesteśmy na uboczu wielkich miast, ale w centrum krainy jezior, w centrum, gdzie mamy czyste powietrze, często nazywane tą krainę Szwajcarią Połczyńską. Przede wszystkim dzisiaj myślę najprościej znaleźć nas w internecie jako uzdrowisko Połczyn Zdrój. Również tutaj jesteśmy obecni, będziemy promowali, mamy spotkania z operatorami, z organizacjami turystycznymi. Myślę, że także na następnych targach w Berlinie się pokażemy, ale przede wszystkim to jest strona internetowa Uzdrowisko Połczyn, jak również Polska Grupa Uzdrowisk, w której to uzdrowisko Połczyn się znajduje.